Cześć, z tej strony Lili Bazyli i moja pierwsza ręcznie robiona kartka. Do jej zrobienia wykorzystałam gotową bazę do kartki. Wybrałam sobie taką kremową z zestawu. To oczywiście nie jest konieczne, ponieważ jest to zwykły taki arkusik takiego błyszczącego kremowego papieru. Spokojnie można sobie po prostu zagiąć inną kartkę. Ja wykorzystałam ten, ponieważ akurat odpowiadał mi ten kolor do tego pomysłu. Nakleiłam sobie tutaj na nią wycięty kwadracik z takiego arkusza papierów takich ozdobnych i tutaj wycięłam sobie ten fragment, ponieważ zależało mi na tym, żeby uzyskać taki efekt, że właśnie w rogu są te kwiatuszki. Na to nakleiłam kawałek różowego tiulu z brokatem. Myślę, że to jest bardzo fajny pomysł, ponieważ on w ogóle nie jest widoczny ten klej, którym się go podkleja po wyschnięciu, a daje taki fajny efekt takiego połysku. Karteczkę w dniu urodzin, wydrukowana zwyczajnie na drukarce i wytargana, ponieważ bardzo lubię efekt takiego wytargiwania, a nie równego wycinania. Do tego kilka motylków z konfetti, którym nadałam taki trójwymiarowy wygląd poprzez odgięcie skrzydełek. W ogóle chciałam, żeby ta kartka była jeszcze bardziej taka przestrzenna, ale no nie udało mi się nic w swoich zasobach znaleźć, co by mi akurat pasowało tak tutaj kolorystycznie i motywem, żeby to przykleić na piance, żeby wystawało, więc może następnym razem coś takiego się uda zrobić. Do tego zrobiłam kokardeczkę w takim pudrowym różu, też z odrobiną tiulu, który mi po prostu został po docięciu tego kawałka i z perełką. Jest to bardzo prosta kartka, bez żadnych udziwnień, natomiast w środku zastosowałam tutaj taki motyw, że wkleiłam kopertkę, pod którą można sobie wsunąć banknocik, ponieważ będzie to kartka typowo na podarowanie pieniędzy. Ozdobiłam tę kopertkę też kawałeczkiem wydartym z rogu z arkuszami papieru i dodatkowo tutaj taką perełeczką błyszczącą różową. A tutaj wkleiłam dwa rogi, pod które będziemy wsuwać po prostu kartkę z życzeniami. W ten sposób ona jest taka wymienna, można dowolnie sobie tutaj. Kartka może być gotowa, a życzenia możemy dostosować wtedy dla danej osoby, jeśli będziemy chcieli już ją podarować. Jest to moja pierwsza praca tego typu, także no zdaję sobie sprawę, że może nie jest super jakoś efektowna, ale w sumie jestem z niej zadowolona i myślę, że będę próbować dalej.